Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na portalu videotesty.pl. Dzisiaj będzie kolejny taki film z tych krótszych, czyli rozpakowanie. Słuchajcie, trzecia para słuchawek, którą widzicie na razie na naszym portalu, na naszym kanale. Za chwilę ruszamy z ich recenzjami, ponieważ jedne już są przetestowane i jestem gotów podzielić się z Wami wrażeniami. Natomiast dzisiaj rozpakujemy sobie kolejną parę słuchawek XXY, tylko tym razem jest to model Dynamic 20. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o takie wizualne porównanie z Dynamic 40, które rozpakowane już wcześniej były i które są już przetestowane, to te mi się podobają przynajmniej na razie, tak przez opakowanie trochę bardziej. Zobaczmy może na styl samego opakowania. Ja od razu tu trochę ściemnię, żeby było lepiej to widać, chociaż widzę, że i tak nieźle odbija, także zaraz idziemy sobie na stół spokojnie. Słuchajcie, całkiem takie ciekawa grafika. Wiem, to nie jest żaden plus, tak? To jest nawet, można powiedzieć, no powiedzmy cecha opakowania. Natomiast same słuchawki w tym opakowaniu sprawiają wrażenie produktu, no takiego dosyć, może nawet nie tyle, oj, przesadziłem z tym rozjaśnieniem, nie tyle porządnego, no bo ciężko cokolwiek po samym opakowaniu ocenić, natomiast wyglądają fajnie i myślę, że zwróciłbym na nie oko, będąc gdzieś tam w sklepie, że o, są jakieś takie słuchawki, wygląda to naprawdę ciekawie. Co mamy na samym opakowaniu? Przyjrzyjmy się troszeczkę bliżej i za chwilę zobaczymy sobie też wnętrze. Słuchajcie, teraz możecie troszeczkę lepiej przyjrzeć się opakowaniu samej grafice, ponieważ tak ostro słońce nam nie świeci. Zobaczmy opakowanie. Jeżeli chodzi o jedną stronę, mam tutaj podstawowe informacje, podstawowe parametry techniczne tych słuchawek. Przyjrzyjmy się troszeczkę bliżej. Od częstotliwości przenoszenia 20 Hz, 20 kHz, czyli standardowo czułość 110 dB, dużo, 32 ohmy, membrany czy przetworniki 40 mm, być może neodymowe magnesy, być może nie. Zobaczymy. Wyjście standardowe 3,5 mm mini jack. Mamy także wbudowaną baterię, ponieważ to są słuchawki, które oczywiście mają również wbudowane radio, mają wbudowany odtwarzacz MP3, a bateria ma pojemność 360 mAh. Jest to niewiele tak naprawdę, chociażby biorąc pod uwagę baterie, jakie są instalowane w telefonach, no ale i wielkość tej baterii też jest na pewno zdecydowanie mniejsza. Zobaczymy, na ile wystarczy słuchania w praktyce. Z tyłu, moi drodzy, mamy informacje podstawowe o produkcie. Tutaj idąc sobie po kolei, wszystko dobrze widzicie. Macie tutaj możliwość regulacji ustawień, korektora graficznego, regulacja głośności, wejście, którym możemy podłączyć przewodowo na przykład jakiś odtwarzacz MP3, czy podłączyć się do jakiegoś stacjonarnego odtwarzacza.
audio. Mamy slot oczywiście na kartę pamięci microSD. To wszystko znajdziemy w tych słuchawkach. Brzmi zachęcająco. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w praktyce. No i jeszcze jeden bok nam został tutaj, szybki rzut okiem. Odtwarzacz MP3, tablet, PC, notebook, konsole do gier i odtwarzacze, czyli na tych wszystkich urządzeniach te słuchawki będą działały. Słuchajcie, bierzemy sobie magiczne nożyczki, które pomogą nam przeciąć zabezpieczenia, które tutaj są. Tudzież wnieść do środka, tak byle tylko się dało słuchawki otworzyć. Wyjmujemy sobie teraz sam środek. A, zobaczcie. Mamy słuchawki na wierzchu. One tutaj, jak widzicie, niczym więcej nie są zabezpieczone. Produkt był całkowicie nowy. Je odłożymy na bok i zobaczymy akcesoria. Co my tutaj mamy, moi drodzy? Słuchajcie, przewód. Przewód mini jack, standardowy 3,5 mm. Jak widzimy, mamy końcówki niepozłacane, standardowe. One mikrofonu te słuchawki nie mają. To nie jest tak jak w modelu chociażby, który rozpakowany był jako pierwszy, czyli karbon dyszka. Tutaj mam takie wejście, to będzie przewód zasilający prawdopodobnie do ładowania baterii. Z jednej strony USB, z drugiej wtyk do słuchawek. I tutaj mam informację o produkcie. Taka skrócona, słuchajcie, instrukcja obsługi. Już przyciemniam, żebyście w drugą stronę, żebyście mogli cokolwiek widzieć. Mamy instrukcję obsługi słuchawek, jak widzicie, na takiej jednej niewielkiej karteczce. Myślę, że obsługa tych słuchawek nikomu nie powinna sprawić żadnych trudności. Byłoby to troszkę dziwne. Słuchawki sobie już odkładamy na bok. No, opakowania. Słuchawki bierzemy tak naprawdę na warsztat. Ok, przyjrzyjmy się im. Moi drodzy, błyszczący plastik. Widać to od razu, widać również od razu odciski palców. Jestem ciekawy, czy będzie się rysował łatwo, czy raczej nie. Cała konstrukcja, powiem Wam, jest mega lekka. Ona nie jest lekka, ona jest mega lekka. Tak więc nie powinno być też problemu, jeżeli chodzi o komfort użytkowania. Natomiast no, takie lekkie słuchawki też powiedzmy sprawiają wrażenie z produktu trochę mniej solidnego, co nie znaczy, że tak będzie w praktyce. To się dopiero okaże po testach. Same słuchawki są nauszne, natomiast całe małżowiny nam się tutaj, słuchajcie, nie schowają, nie ma takiej opcji, tak więc słuchawki będą opierały się na uszach. Powiem Wam, jeżeli chodzi tutaj o wykończenie membran, to jest jak najbardziej moim zdaniem ok, to jest prawdopodobnie nie skóra, ale jakaś ekoskóra, skajka, coś takiego. Natomiast całość jest dosyć miękka, więc tutaj nie powinno być jakiegoś wielkiego ucisku. Na pałąku mamy materiał podobny, wydaje mi się, że nawet chyba trochę wyższej klasy. Całość jest zregulowana oczywiście. Zobaczcie, pałąk tutaj jest metalowy, Rdzeń ma, że tak powiem. I czy tu jest jakieś oznaczenie regulacyjne? Nie ma. Po prostu jest taka skokowa regulacja ustawienia. Oczywiście przy jednej, jak i przy drugiej słuchawce. Chodzi to moim zdaniem dosyć sztywno, że się samo składać nie powinno. Same słuchawki, no, możecie widzieć, mają tutaj bez problemu możliwość dopasowania się praktycznie do każdej głowy. Jeżeli chodzi teraz tak o to, co mamy na słuchawkach. Słuchawka lewa, słuchajcie, na słuchawce lewej mamy equalizer oraz regulacja głośności. Tu oczywiście jest też funkcja przycisku. Tutaj z kolei mamy, moi drodzy, nic innego jak właśnie wejście na 3,5 mm mini jack. I mamy tutaj wejście aux in oraz antena in. Zewnętrzna antena, muszę zajrzeć do instrukcji obsługi, nie wiem, zobaczymy, co to będzie. I na drugiej słuchawce mamy kolejne przyciski. Słuchajcie, tu jest taki suwak podobny jak w przypadku equalizera, czyli funkcja przycisku play oraz przewijanie piosenek. Tutaj mamy to wejście do ładowania, o którym Wam mówiłem, 5V, czyli bez problemu od razu z portu USB to idzie. Włącznik, wyłącznik. O, jak widzicie, słuchawki są naładowane, od razu można zobaczyć diody. Włączone jest radio, wyłączymy, żeby nam tu nic na razie nie szumiało. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o wyposażenie w przyciski. Teraz tak, poszukajmy sobie tutaj portu mikro na karty pamięci. Słuchajcie, zobaczcie, dość sprytnie został ukryty, ponieważ on jest do góry jednej ze słuchawek. To jest chyba lewa, tak, dokładnie, czyli nad lewą słuchawką tutaj macie ukryty sprytnie port. Fajnie, bo nie będzie to raziło nikogo w oczy, że tak powiem. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o rozpakowanie tych słuchawek. Produkt wydaje się dosyć ciekawy. Zobaczymy, jak sprawdzi się w praktyce. Przede wszystkim, czy dźwięk będzie lepszy, czy gorszy od tych Dynamic 40, które już są przetestowane. Wy czekajcie, słuchajcie, na recenzję. Ja na razie Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.